Cześć! Dzisiaj jesteśmy znowu na moim lokalnym skateparku na Obórzu, ale dzisiaj mamy myśl przewodnią. Dzisiaj postaramy się być w 100% kreatywni. Ogólnie wychodząc na rower mam jedno sztandarowe, ważne założenie, żeby się po prostu dobrze bawić. Niemniej jednak mam gdzieś z tyłu głowy założenia, że gdy wróci wszystko do normalności i będą zawody, to będę w nich czynnie brał udział. Przygotowania pod zawody wymagają trochę więcej jakby samokontroli. Każdy trik musi być wykatowany od tak. Każdy trik powinienem być w stanie zrobić jakby o każdej porze dnia i nocy. Dlatego, żeby połączyć te dwie rzeczy, stworzyłem taką wstępną rozgrzewkę, gdzie mam 13 trików, które robię i które są z myślą o zawodach i muszę je zrobić z pierwszej próby. A jak nie, to muszę je powtórzyć 3 razy, żeby je jeszcze dokatować. I wykonując te 13 trików, jakby trening pod zawody jest wykonany, skończony i wtedy zajmuję się głównie katowaniem sztuczek, które sprawiają mi przyjemność. Dobra, przygotujmy sobie wtedy rurkę pod te 13 trików i zaraz postaram się je wam przedstawić. Pierwsze dwa triki, 50 hard i 50 soft. Pierwsze dwa triczki mamy za sobą i spróbujmy może zrobić to samo, ale w opo. Cztery triczki już mamy za sobą. Spróbujemy nagrać teraz Ice Picka i opo Ice Picka. Pewnie myślicie, jak to udało mu się zrobić te wszystkie triki z pierwszej próby? Nie, tu mnie macie. Opo Ice Picka nie zrobiłem z pierwszej próby, ale nie chciałem wam pokazywać 3 razy, jak robię to samo, bo mogłoby być nudno. Ale mamy już 6 triczków. 6 triczków. Teraz triczek numer 7 i triczek numer 8. To będzie Lucky do softa i Crooks do softa. A może by tak trochę 3 szóstek porobić. Trik numer 9, 10, soft 360, hard 360.
Jest zadyszka. Ostatnie trzy triczki. Pierwszy. 50 do bara. Po prostu. Drugi trik. Oppo 50 do soft 1.8 bara. I bardzo nie chciałbym tego robić trzy razy i mam nadzieję, że uda mi się zrobić to za pierwszą próbą. No i tego się właśnie obawiałem. No nic. Robimy trzy razy. Dobra. Skleiliśmy trzy razy. I ostatni, 13. triczek, który też bardzo chciałem zrobić z pierwszej próby, to będzie legendarny Lucky Hard. No ja pierdolę. Rzutem na taśmę, bo bateria już jest na wyczerpaniu, dlatego nie będę też nagrywał tego trzy razy. Zrobię dla siebie, podładuję baterię i do zobaczenia. Bateryjki się podładowały trochę, zarówno u kamery, jak i moje. Troszkę mieszanki studenckie wleciało. Więc teraz zamieniamy się w bestię kreatywności. Załóżmy, że jestem pełnoprawnym parkowczykiem, czyli mój rower waży 8 kg. Narzekam, że moje szprychy są za ciężkie. Mam ochraniacze od stóp do głów. Mam leginsy na sobie, niektórzy faktycznie noszą leginsy. I jedyne co robię, to wyskakuję z jumpboxa. Co mogę zrobić na takiej przeszkodzie? A co jeśli jestem parkowczykiem, który robi tylko manuale, jak Chase Hawk albo no tam jakieś stylowczyki. Nie ma problemu. Ej, ej, chwila, moment. Przecież parkowczyki robią same ery, wyskakują ponad coping i robią triki na profilu. Nie ma problemu.
Dobra. Dajmy odpocząć parkowczykom. Streetowczyki, ręce do góry. Co na takiej przeszkodzie się pewnie nie da nic zrobić. No jak to, no przecież to tu można grindować, a prawdziwy, prawilny streetowczyk przecież nie jeździ po kłoterach. A i tu coś damy radę wymyślić. Chodźcie. Chwilę odpoczniemy i postaramy się zrobić kilka normalnych sztuczków. Nasza dzisiejsza sesja oficjalnie zakończona. Zrobiliśmy trening, postaraliśmy się zamienić w kreatywnego człowieczka. Kłaniam się nisko i dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!